Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zajrzymy do pudełka firmy Arma Hobby, limitowana edycja jak-1B Asy, skala 1 do 72, numer katalogowy 70030. Mamy tutaj już na samym wstępie piękne, piękne pudełko, gdzie są schematy malowań. Z tyłu tych schematów są dokładnie 4 sztuki i muszę przyznać, że są dość efektowne. Dobra, słuchajcie, ja już wyciągłem zawartość pudełka, tak żeby nie hałasować. Zaczniemy od oszklenia. Oszklenie to standard, bo tutaj ten model już u mnie też na kanale widzieliście. Nie w tym malowaniu, ale spójrzcie, jak wygląda oszklenie. Następnie mamy instrukcję. I tutaj mamy, o, kalkomanię, ale to dobra, zacznijmy od instrukcji. Instrukcja, papier kredowy, mamy tutaj schematy malowań Hataka, Humbrol, Vallejo, Tamiya, także jest dosyć dużo tutaj farb do wyboru. Instrukcja jest kolorowa, jak możecie tutaj zobaczyć, ładnie wydana i tak jak już wspominałem, 4 schematy malowań, kalkomanie. Tutaj mamy erratę, czyli dodatkową kalkę, jak gdyby, która pewnie była źle tutaj wydrukowana, więc to też się chwali firmie Arma Hobby, że takie rzeczy robi. Tutaj możemy się przyjrzeć. Dosyć fajnie to wszystko wygląda. Techmod wydał tę kalkomanię. I mamy jedną rameczkę z detalami. Przyjrzyjmy się bliżej. Może takie zbliżenie sobie zrobimy. Spójrzcie, jak to pięknie się prezentuje wszystko. Tu macie odcisk mojego palca. <laughs> A tu są detale na tym modelu, także to jest piękne. Piękne odwzorowanie powierzchni.
Po prostu cudowne. Chciałoby się, żeby wszystkie tak modele wyglądały, prawda? To jest super robota. Model bez jakichś tutaj, no tutaj widzę, że są jakieś drobne nadlewki, ale to jest od wewnętrznej strony, więc i tak trzeba będzie to spiłować. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. O, spójrzcie. Bardzo fajnie. Piękny model. Super malowania. Teraz jeszcze drugą stronę obejrzymy. Czy nie ma od lewej strony tutaj. Będziemy się przesuwać. Bardzo pięknie to bardzo fajnie są tutaj. Widać, że jest to cieniowanie, te wybranie tutaj jest bardzo fajne. Nie jest to jakiś gruby, toporny plastik. Także model robi bardzo dobre wrażenie. Jeśli się zastanawialiście, czy warto kupić, myślę, że tutaj odpowiedź macie na tym filmie. Jeżeli ktoś jest fanem II wojny światowej, samolotów, które brały udział tutaj w działaniach wojennych, to jak najbardziej tak. Zastanawiam się, czy tutaj jeszcze Arma pójdzie na przykład jeszcze w jakieś inne malowania tego samolotu, bo pewnie troszeczkę tego wszystkiego jest. Więc co? Podsumowanie. Piękny, nowy, ładnie wydany model. Cztery malowania. Cztery malowania, limitowana edycja. Model do sklejania, kalkomanie. Więc cóż, mogę tylko z czystym sumieniem polecić. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.